Dajmy jeszcze raz, trema zejdzie i jedziemy.
No właśnie chciałam to powiedzieć. Bardzo prosimy o wsparcie. Nie finansowe, ale takie duchowe.
Hej, szalała, szalała, hej, rybecka za wodą, a ja szaleć będę, a ja tęsknić będę, hej, mój synku za tobą. A ja szaleć będę, a ja
szaleć będę, synku za tobą.
hej, mój Hej, z kamienia na
kamień, przeskakuje gąska, a ja wędrować chcę, a ja wędrować chcę, hej, po Beskidzie Śląskim.
hej,
A ja wędrować chcę, a ja wędrować chcę, hej, po Beskidzie Śląskim.
Hej, moje
morze gwiazdą,
epoki
PRL-u,
każdy
grzejnik zimny, każdy grzejnik zimny, nie schnie nic cholery. Każdy grzejnik zimny, każdy grzejnik zimny, nie schnie ni do cholery. Hej, ludzie, moi ludzie, nie żryj ta tyle chleba. Stołówka skarży się, stołówka skarży się, oszczędzać przecież trzeba. Stołówka skarży się, stołówka skarży się, oszczędzać przecież trzeba. Hej, góry moje góry, hej, nie chcę, kocham was ogromnie, kocham was ogromnie, hej, kocham całym sercem.
opuszczać was
Kocham was ogromnie, kocham was ogromnie, hej, kocham całym sercem.